Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Jesteśmy dzisiaj na przepompowni. Co tam w środku jest? O, zapomniałem, że tutaj jest taka nietypowa szyna. Zobaczcie, to nie jest TH35. No nic, będziemy musieli zdemontować te zugi. Wyciągniemy sobie tutaj tą obudowę, troszkę ją przeczyścimy, wywalimy te stare zugi i zainstalujemy tutaj te na szynę TH35 oraz taką złączkę PE. Ona ma tu już od razu kontakt metaliczny z szyną. Zasilanie mam wyłączone, demontuję to wszystko, zainstaluję szynę TH35, nowe złączki. Tutaj mamy trzy przewody fazowe, przewód PE oraz dwa zugi do przyłączenia przewodu czujnika termicznego, który jest zainstalowany w pompie. Tutaj akurat widzicie, nie jest to zrealizowane, jest tutaj dany mostek. Pompa już była kilka razy przewijana, także ona jest zabezpieczona przekaźnikiem termicznym w rozdzielnicy, który jest ustawiony na prąd znamionowy tej pompy. Dobra, no to wymieniamy. I zobaczcie, mamy zakończone. Tak to wygląda. Nowe złączki zasilające na szynę TH35, szyna wymieniona na nową. Te stare złączki tak wyglądają, zobaczcie. Inny rodzaj szyny, jakiś taki nietypowy. Przeważnie są złączki montowane na szynach właśnie tych TH35. No ale nic, takie też się czasem spotyka. I jeżeli materiał się podobał, zasubskrybuj kanał, zostaw komentarz. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.